Cześć, tu Marzka. Dzisiaj poopowiadam Wam trochę o olejowaniu i trochę o olejku Rejuvenique Oil z firmy MONAT. Dlaczego olejowanie, regularne olejowanie jest dobre i zalecane dla wszystkich? Olejek, który używam, Rejuvenique Oil z firmy MONAT, to jest mieszanka trzynastu olei świata. To jest mieszanka naturalnych i eterycznych olejków. Jego cząsteczki są mikroskopijne, więc bardzo łatwo wchłania się w skórę głowy i w głąb włosa, co tak naprawdę jest tutaj kluczowym procesem, ponieważ na co wpływa, oczywiście ja mówię tutaj o regularnym olejowaniu nocnym, na co tak naprawdę wpływa olejowanie, olejowanie skóry głowy, jak również włosów. Systematyczne i regularne olejowanie wpływa na, na dużo lepszy stan skóry głowy, na dużo lepszy wygląd włosów. Stają się one sprężyste, czy to są kręcone włosy, czy to są proste włosy, nie ma tu znaczenia. Każdy w swojej świadomej pielęgnacji powinien e, mieć olejek i najzwyczajniej w świecie raz w tygodniu to na pewno robić takie olejowanie. Może to być olejowanie nocne, może to być olejowanie na sucho, może być to olejowanie na mokro. W tym odcinku dowiecie się, jak ja olejuję swoje włosy. W momencie, kiedy zaczynamy świadomą pielęgnację włosów i regularnie olejujemy skórę głowy i włosy, to rzeczywiście z czasem zobaczymy naprawdę bardzo fajne efekty. Te włosy są zupełnie inne, te włosy są sprężyste, wygładzone, wyglądają dużo lepiej i przede wszystkim no, ogólnie poprawia się wygląd naszych włosów, a jeżeli chodzi o kręcone włosy, to one się przestają puszyć coraz mniej, coraz mniej, więc jeżeli chodzi o kręcone głowy, to najbardziej za, nam na tym zależy, żeby te włosy ładnie się kręciły, a niżeli był puch na tej głowie. Dlatego tak ważne jest olejowanie. Są dwie wersje. Jedna jest intensive, polecana do włosów grubych, a Druga wersja jest to olejek Rejuvenique Oil Light. Nie jest po prostu tak skoncentrowany jak ten intensyw, którego ja używam. Ten light zalecany jest dla włosów e, cienkich. Na co dobry jest ten olejek? Tak jak już wspomniałam, to jest mieszanka trzynastu olei świata, naturalnych i eterycznych. Na co on w ogóle tak naprawdę jeszcze wpływa? On ma aż sto jeden zastosowań. Wymienię tylko kilka mm, takich najbardziej istotnych. Pobudza porost włosów, dlatego ważne jest robienie nie tyle co olejować swoje włosy po długości, ale również nakładanie oleju na skórę głowy i wmasowywaniu. Ja mam taką y, szczotkę fajną, która pomaga mi y, przywrócić krążenie y, krwi i pobudzi najzwyczajniej w świecie mieszki do porostu. Co tutaj takiego jeszcze jest fajnego? Kapiksyl, który właśnie pobudza intensywnie w naturalny sposób porost włosów. Czyli do każdego rodzaju włosów, do każdych problemów skórnych, jeżeli masz łupież, jeżeli przetłuszcza Ci się skóra głowy, tak, to też olejowanie może pomóc Ci po prostu zbalansować to sebum i ono się w pewnym momencie zacznie mniej po prostu produkować. Co jeszcze? Można dodawać ten olejek do maskary. Wystarczy jedną kropelkę i rzeczywiście Wasze rzęsy będą mocniejsze i będą zdrowsze. Nie, nie szczypie, ponieważ nie masz tutaj, nie ma tutaj sterydów wzrostu, więc jest jak najbardziej bezpieczny. Do kremu można dodać na suche ręce, na suche pięty. Jeżeli farbujesz włosy, to wystarczy przed farbowaniem do farby dodać kilka kropelek i dzięki temu ten olejek ochroni Wasze włosy. Każdy włos potrzebuje wzmocnienia i nawilżenia. Dlatego tak ważne jest olejowanie. Ja lubię robić sobie olejowanie nocne. I jak to wygląda? Najzwyczajniej w świecie przedzielam sobie włosy. W momencie, kiedy wiem, że będę na przykład myła dzisiaj włosy, daję sobie, rozdzielam włosy sekcjami, daję kilka kropelek i wmasowuję. Można robić na sucho to olejowanie, można również yy, na mokro, czyli zmoczyć sobie włosy przed myciem i zrobić dokładnie to samo, co robię ja, tylko że na mokre włosy.
Nie żałować. Ja naprawdę bardzo lubię ten olejek. Zapach jest nieziemski. Trochę jak cytrynka, trochę jak taka powiew takiej bryzy, ciężko to opisać, ale jak wącham olejek, to czuję się, jakbym była na jakichś fantastycznych wczasach. Tak pachnie, taką świeżością. Taki olejek starczy Wam na kilka miesięcy. Że przy regularnym olejowaniu raz w tygodniu na cztery do sześciu miesięcy powinno Wam śmiało naprawdę wystarczyć. Jeżeli masz, tak jak, jeżeli masz łupież czy problemy skórne głowy, to naprawdę polecam Ci pomyśleć o naturalnym olejku, bo jest naturalny, wegański, przeciwstarzeniowy. Jeżeli zmagasz się z łupieżem, jeżeli y, zmagasz się z suchą skórą, jeżeli y, przetłuszcza Ci się skóra głowy, jeżeli y, cierpisz na łysienie, łysienie plackowate, masz przerzadzenia czy wypadają Ci włosy, to naprawdę ten olejek zadziała cuda. Jeszcze dam sobie tu troszeczkę z tyłu i na górę. Tak? I teraz co? Ja lubię sobie jeszcze pobudzić jeszcze bardziej intensywnie włoski, mieszki do porostu. Dzięki kapiksylowi zawartemu w tym olejku moje mieszki będę miała przyrost nowych włosków. Jest bardzo przyjemne. Można się naprawdę zrelaksować. Przy moich kręconych włosach nie widać, że ja mam ten olejek. Także ja mogę sobie robić takie olejowanie i śmiało mogę iść, wyjść z domu. Mogę sobie związać kucyk i po prostu wyjść.
To olejowanie jest, e, tak zwanym olejowaniem na sucho. Na mokro wystarczy, że mocno zmoczysz sobie włosy i po prostu nałożysz olej. Możesz również położyć sobie olej po długości. To ja jeszcze lubię dodać, robiąc olejowanie nocne, e, dodać super nawilżającą maskę, super moisture maskę. Najpierw sobie troszkę tylko zwilżę włosy. Teraz robię takie domowe spa, słuchajcie, które moje włosy naprawdę mi podziękują za to. Daję sobie po długości i teraz taki zastrzyk nawilżenia spowoduje to, że moje włosy będą naprawdę dużo mniej się puszyć, będą sprężyste, naprawdę ich stan będzie mocno poprawiony. Da się to zauważyć. Dam sobie jeszcze troszeczkę tej maski. Na same końce jeszcze mogę dodać sobie kilka kropelek olejku. Co robić po takim olejowaniu? Jak już będziecie gotowe, żeby iść zmyć ten olej, to najzwyczajniej w świecie najpierw spłukujecie wodą. Najpierw spłukujecie wodą to wszystko, co macie, olej, maskę, odżywkę albo sam olej, a potem nakładacie delikatnie oczyszczający szampon. Także ja na pierwsze mycie użyję, e, szamponu delikatnie oczyszczającego, na drugie mycie dam nawilżającego i wystylizuję. Teraz zrobię sobie ananasa, pineapple tak zwany. Mam fajne gumki, polecam Wam również, jeżeli macie, czy nawet jeżeli macie proste włosy. Gumki sprężynki, nic się tutaj nie wplątuje, nie niszczy Waszych włosów. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie lajka, subskrybujcie. Niedługo kolejny odcinek. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi, dzięki moim radom wniesiecie do swojej świadomej pielęgnacji olejowanie nocne. Dzięki jeszcze raz, że byliście ze mną. Pozdrawiam. Pa!